Masz już dosyć swoich starych, zniszczonych lalek, którymi nie możesz się bawić i na które nie możesz już patrzeć? W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilka łatwych sposobów, jak zamienić te brzydkie, zużyte i potargane lalki w zupełnie coś innego. Będziemy potrzebować nitki w dowolnym, wybranym przez Was kolorze, również zestawu igieł, najlepiej w różnych rozmiarach. No i najważniejsza rzecz, czyli kawałki materiału. Ja do dzisiejszego odcinka, aby pokazać Wam szybki sposób na fajną metamorfozę i projekt D I Y, przygotowałam biały tiul. Troszeczkę wygląda jak biała firanka. Do tego odrobina srebrnego materiału. On jest dosyć sztywny, ale fajnie powinien się układać na spódniczkę dla naszej lalki. A do tego wszystkiego odrobina haftowanego materiału. Ja mam go w kolorze białym i są na nim wyhaftowane przepiękne kwiatki. Zaczniemy sobie od tego mojego materiału w kolorze srebrnym. Pokażę Wam, jak z tego zrobić bardzo fajną spódniczkę, taką a la baletnicę. Wycinamy sobie kawałek, który będzie takim długim paskiem.
I o, nożyczki muszą być bardzo ostre, ponieważ y, ten materiał bardzo ciężko się tnie. Gdy materiał wymierzony i wycięty jest już gotowy, nie sięgamy tym razem po igłę z nitką, tylko po kawałek tasiemki. Ja wybrałam sobie taki delikatny, cieniutki y, kawałek tasiemki w kolorze jasnofioletowym. Co musimy zrobić? Sięgnąć po nożyczki i powycinać tutaj takie małe dziurki, abyśmy mogli przez te dziurki przepleść następnie naszą tasiemkę. Tak prezentuje się przepleciona wstążeczka w naszej tiulowej.
Bluzkę. Czas teraz na ostatni krok, czyli na włosy. Na początku bierzemy kawałek muliny. Mulina to jest taka gruba nitka, idealna do wyszywania, do związywania i do innych różnych zabaw. Ja Wam pokażę, jak ją wykorzystać na włosy naszej lalki. Chwytamy to w ten sposób, jakbyśmy chcieli zrobić kitkę naszej laleczce i zaplatamy tutaj końcóweczkę. Robimy po prostu pętelkę wokół włosów, tak aby wyszła nam kiteczka.
Na koniec zauważyłam, że został mi jeszcze taki malutki kawałek muliny. Możemy go w łatwy sposób wykorzystać, zrobiąc bransoletkę dla naszej laleczki. Zobaczcie, trzy razy oplatam sznurek wokół dłoni. Bardzo mocno związuję. Najlepiej, abyśmy zrobili po prostu taką pętelkę. I ważna rzecz, musimy teraz odciąć te nasze końcóweczki, tak aby nie było po nich śladu. I bransoletka w kolorze białym jest już gotowa. To samo możemy zrobić teraz na drugiej dłoni.